Mój wybrany ludu, który nie odejdziesz od prawdy, przekonasz się, że ta wędrówka będzie trudna. Nigdy, ani przez chwilę w swoim życiu nie bylibyście w stanie wyobrazić sobie strasznego oszustwa, jakiego niebawem macie doświadczyć. Moi wrogowie są dobrze przygotowani, bardzo wpływowi i dobrze finansowani. Mają sporą przewagę, ale nie mają po swojej stronie mocy Bożej. Nie tylko nie posiadają mocy Boga, mojego Ojca, Boga Wszechmogącego, ale w każdej chwili mogą zostać powaleni z Jego woli. Niestety, odciągną ode mnie wiele dusz, a ja na to pozwolę jako część końcowego oczyszczania ludzkości. Ten okres na ziemi oddzieli dobrych od złych. Co przez to mam na myśli? Z pewnością powiecie, że dobrzy zostaną oszukani i że to nie będzie ich wina. To jest prawda. Ale kiedy ci, którzy mówią, że są prawdziwymi chrześcijanami, przyjmują herezję zamiast mojego świętego słowa, bluźnią przeciwko mnie. Oni są bardzo świadomi prawdy i w każdej chwili muszą być czujni na moje słowo. Tak wielu z was śpi. Tak wielu naprawdę mnie nie zna, ponieważ w swoich duszach nie macie pokory. Tak bardzo jesteście dumni ze swojej wiedzy o Piśmie Świętym. Wielu spośród was nie udało się odczytać Ewangelii, ani zrozumieć, co się wydarzy, zanim nastąpi moje powtórne przyjście. Nadal nie wiecie, mimo że prawda została wam dana w Najświętszej Biblii. Dlaczego nadal ignorujecie Słowo Boże, sprzeczacie się, odrzucacie i walczycie przeciwko ręce, która was stworzyła? Nie jesteście lepiej poinformowani niż ci, którzy mnie ukrzyżowali. Nie posiadacie więcej wiedzy od faryzeuszy, którzy byli przekonani, że ich interpretacja świętego Słowa Bożego była lepsza od interpretacji Syna Człowieczego. Z powodu swojej odmowy przyjęcia ostatecznego proroctwa odrzucicie mnie. Cała wasza służba dla mnie nic nie znaczy, gdyż pójdziecie za tym, który został wysłany przez szatana, aby odrzucić swoje prawowite dziedzictwo w moim raju.
Tak bardzo doprowadzacie mnie do łez. Wasza zdrada odbije się w prześladowaniu, które sprowadzicie w moje imię na tych, których nazywacie braćmi i siostrami. Staniecie się jak ci, którzy byli przed wami, a którym źli przywódcy i dyktatorzy z przeszłości wpajali kłamstwa. Z powodu waszego braku prawdziwej miłości do mnie, która wymaga wielkiej ofiary, sprawicie mi wiele smutku i cierpienia. Kiedy wrogowie mojego Kościoła wciągną was w sieć fałszu, będziecie śpiewać na ich cześć hymny pochwalne, adorować i kochać tych, którzy mnie nienawidzą, a ja zostanę zapomniany. Zapamiętajcie te słowa. Gdy umieścicie fałszywych bogów przede mną, narazicie się na gniew Boga. Wasz Jezus.